Liczba, podana jest liczba, jest równa. Są potęgi, są pierwiastki. Zapiszę sobie, co to za liczba. 3 odjąć pierwiastek z 2 do kwadratu, dodać 4 razy 2 odjąć pierwiastek z 2. Cóż ja tutaj mam? No mam na pewno w pierwszej części wzór skróconego mnożenia. Kwadrat różnicy, czyli a minus b do kwadratu. No to przecież jest a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Muszę ten wzór zastosować. Ok. Pierwszy do kwadratu to 9. Odjąć 3 razy pierwiastek z 2 to 3 pierwiastki z 2 i jeszcze razy 2 to 6 pierwiastków z 2. Dodać drugi do kwadratu. To będzie 2. I cóż tutaj mam dalej? Czwórka mnoży ten nawias. 4 razy 2 to 8. 4 razy minus pierwiastek z 2 minus 4 pierwiastki z 2. Mam to wyliczyć. 9 dodać 2 i dodać 8 to 19. Minus 6 pierwiastków z 2 minus 4 pierwiastki z 2 to minus 10 pierwiastków z 2. Czy ja mam taką odpowiedź? 19 odjąć 10 pierwiastków z 2. Jest i jest to odpowiedź A. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.